Zanim przejdziesz do dzisiejszego materiału, bardzo, ale to bardzo ważna informacja. dwudziestego ósmego czerwca o godzinie dwudziestej będę prowadził pierwszy z dwóch bezpłatnych treningów online. Drugi odbędzie się piątego lipca, czyli w kolejny wtorek, również o godzinie dwudziestej. Link do tego wydarzenia znajduje się w opisie tego filmu pod spodem. Polecam zapisać się czym prędzej, dlatego że liczba miejsc w pokoju jest ograniczona. Jeżeli jesteś gościem, który po prostu chce sprawić, by czuć się komfortowiej w interakcji z nawet najbardziej atrakcyjnymi kobietami, jeżeli nie chcesz się zastanawiać, co powiedzieć, jeżeli nie chcesz się zastanawiać odnośnie tego, co dokładnie ona zrobi w momencie, kiedy do niej podejdziesz, jeżeli nie chcesz się za bardzo zastanawiać przed następnym spotkaniem z nią, jeżeli po prostu chcesz czuć się o wiele bardziej komfortowo i swobodnie w interakcji nawet z najbardziej atrakcyjnymi kobietami, a tym samym zresztą sprawić, żeby one także komfortowo czuły się przy tobie, koniecznie, ale to koniecznie tam bądź. Bo przedstawię Ci wiedzę, która naprawdę będzie do natychmiastowego zastosowania w Twoim życiu. Jeżeli to zrobisz, gwarantuję Ci, że rezultaty, jakie będziesz osiągał bardzo szybko, mogą być naprawdę niesamowicie ciekawe, ale zresztą o tym przekonasz się już najbliższy wtorek. Natomiast dzisiejszy materiał potraktuję jako pewnego rodzaju wstęp do tego, co będzie się działo na webinarze, bo jeżeli zastosujesz to, o czym mówię w dzisiejszym filmie w swoim życiu, to znaczy, jeżeli nie będziesz patrzył na pewną powierzchowność, tak jak patrzy większość ludzi, tylko będziesz patrzył pod powierzchnię tego wszystkiego, co się dzieje, będziesz patrzył na pewne przyczynę różnego rodzaju zachowań, a nie tylko wyłącznie na skutki i zajmował się skutkami, zobaczysz, że twoje życie naprawdę może wyglądać zupełnie inaczej za sprawą samego takiego um, innego sposobu myślenia. Wiem, że to, co mówię w tej chwili, może wydawać się jeszcze troszeczkę dziwne, ale mam nadzieję, że zainteresowałem Cię na tyle, żebyś zobaczył ten materiał do samego końca. Tutaj was przede wszystkim ciągle staram się zainspirować do jednej bardzo istotnej rzeczy. Nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę.
Myślenia samodzielnego.
Też i żebyście nauczyli się patrzeć pod powierzchnię. Nie patrzcie tylko na to, co jest tutaj, bo ludzie zazwyczaj, chcę wam pokazać też jeszcze jedną ważną rzecz, zanim przejdziemy do jakichś Q and A. E, powiedzmy, że według różnych psychologii, to będzie zaraz pewnie powiedziane i tak dalej, to jest fachowo narysowana góra lodowa, to nie jest penis. Okay? To jest fachowo narysowana góra lodowa. Większość ludzi, słuchajcie, z ludźmi jak pracuję nad jakimkolwiek tematem, jakimkolwiek tematem, czy na sesjach indywidualnych, czy na większych szkoleniach, mniejszych, dłuższych, głębszych i tak dalej, nieważne. Jak pracuję nad czymkolwiek, ludzie zazwyczaj przychodzą z problemem, który jest gdzieś tu. Oni tak uważają. Jest gdzieś na powierzchni. Ale tu jest tylko wyłącznie symptom prawdziwego problemu. Bo każdy prawdziwy problem jest gdzieś tutaj, tylko to jest dla nas nieuświadomione. Dlatego was staram się zainspirować do myślenia pytaniami, bo wtedy z poziomu nieświadomego jesteś w stanie wrzucić coś na powierzchnię. A tylko i wyłącznie jeżeli coś jest tutaj, jesteś w stanie to zmienić. Zobaczcie, zobaczcie paradoks w ogóle facetów w dzisiejszych czasach. Kto, kto, który facet jest niepewny siebie? Na sto facetów siedzących na sali większość podniesie rękę, jeżeli będą naprawdę szczerzy. Ale jak zadasz im pytanie, a co to dla ciebie, kurwa, jest ta pewność siebie i dlaczego uważasz, że masz tam brak? To zazwyczaj ludzie odpowiadają, Fachową miną. Bo tutaj na przykład, w kontekście relacji z kobietami, powierzchowność, e, nie wiem, osławiony już sławą, sławą i glorią właściwie lęk przed podejściem do obcej kobiety. Ja wiem, nikt z was tutaj tego nie ma, ale wasi znajomi już na bank. Jak, jak widzisz, to teraz i już jest chwała. Ja mam, ja, ja mam. Mi też się czasem zdarza. Ale teraz zobaczcie. Macie podejść do atrakcyjnej kobiety, takiej zajebiście ładnej wyglądającej kobiety w biały dzień na ulicy i tak dalej. Macie do niej podejść. Większość, dla większości gości to jest problem i tu na tym poziomie oni zaczynają nad nim pracować. Zaczynają nad nim pracować w taki sposób jak chociażby co powiedzieć, jak szybko podejść, co dokładnie zrobić, jak się podejdzie, gdzie podchodzić i tak dalej. I to wszystko jest praca na symptomie, nie na przyczynie. Jak myślicie, jaka może być przyczyna tego, że on się boi podejść do obcej kobiety, której po pierwsze, po pierwsze, weźmy to na naszą kochaną męską logikę. Nie wiemy, kto to kurwa jest. Nie wiem bladego pojęcia, za przeproszeniem, czy to nie jest ten padzida. Z ładnym opakowaniem. No z całym szacunkiem do kobiet. Tak samo jak my czasami jesteśmy idiotami, tak samo i kobiety są tępymi dzidami. No, nazywajmy osobowości w nas po imieniu. Nie mamy bladego pojęcia, kto to jest. Nie wiemy, czy ta osoba ma dla nas jakiekolwiek znaczenie. Nie wiemy, czy ją kiedykolwiek spotkamy w życiu. Nic o tej osobie nie wiemy, a boimy się tego, co ona w tym momencie powie. Tu się dopiero zaczyna prawdziwy problem, że my jesteśmy tak nieogarnięci z naszym ego, osobowościami, jestestwem, nazywajmy to teraz jak chcemy, w zależności od tego, z jakiej psychologii będziemy tutaj ruszać. I to jest dopiero problem. I zamiast pracować nad lękiem przed podejściem, jak idzie o strategię, co powiedzieć, jak powiedzieć, kiedy powiedzieć i tak dalej, lepiej jest popracować nad tym. To, co powiedziałeś, to jest właśnie umiejętność rzucenia, zostawienia obrazu ego. I problem, jaki często mamy, to jest to, że mamy obraz albo bardzo pozytywny, jestem panem świata, jestem zajebisty i tak dalej, i boimy się to zostawić, bo może się okazać, że wcale tacy zajebiści w komunikacji nie jesteśmy. I druga strona tej samej monety, jestem, jestem zajebiście chujowy, a może się okazać, że podejdzie się, to będzie dziecinnie łatwe. I żeby było jeszcze śmieszniej, dla twojej podświadomości jest tak samo niewygodne i niekomfortowe zostawienie któregokolwiek z tych obrazów. Bo twój umysł przyzwyczaił się do takiego toku myślenia, a jest niewygodne dla podświadomości ten tok myślenia zostawić. Łapiecie, o co chodzi? I teraz znam ludzi, którzy potrafią nad takim symptomem pracować przez kilka dobrych lat. Dosłownie. O w ten sposób jechać, na przykład, nie wiem, trzy cztery lata i oni uważają, że jak będą mieli konkretne teksty na, na podejście i tak dalej, to to będzie działać. Owszem, będzie działać, bo oni w ten sposób symptom mogą rozpracować na czynniki pierwsze. Ale jak oni nie ogarną tego, co jest tutaj, to oni sobie nie pomogą. Tak samo jest z pewnością siebie. Daj mi jakikolwiek kontekst tego, że uważasz, że nie jesteś wystarczająco pewny siebie, a zobaczysz, że zawsze będziesz mówił o tym, co jest na powierzchni. W każdym jednym, w każdym jednym aspekcie. Pewność siebie jest czymś, co jest znacznie, znacznie głębiej. Dla mnie osobiście pewność siebie jest między innymi tym, jest między innymi mm, Umiejętnością wchodzenia w dyskomfort, związanego między innymi ze, ze starym sposobem myślenia, zostawieniem starego sposobu myślenia oraz z tym, żeby odczuwać daną emocję, która zawsze, która inaczej, która niekoniecznie będzie odpowiednia do danego kontekstu. To znaczy, jeżeli wcześniej, nigdy wcześniej nie, nie pokazałeś swojej własnej kobiecie, że jesteś, że potrafisz się wzruszyć, to kiedy zrobisz to za pierwszym razem, jest to cholernie duży dyskomfort dla ciebie. Bo musisz po pierwsze zostawić swój stary obraz ego, zarówno ten pozytywny, jak i negatywny, oraz pokazać pewną emocjonalną stronę siebie. Innymi słowy, bardziej się otworzyć. A dla ciebie to jest zajebiście niewygodne. Zgadza się? Ale łapiecie tok myślenia, o którym tutaj chodzi? Bo dla mnie to jest mega, to jest najważniejsze, żeby wam ten sposób myślenia dzisiaj pokazać. Przestańcie patrzeć non-stop na powierzchowną sferę swojego życia, zacznijcie patrzeć głębiej. Tylko wiecie, co jest też mega ważne? Większość ludzi tego nie będzie robić z jednej prostej przyczyny. Jak myślicie, z jakiej? Też? Też w takim razie z dwóch, masz rację. Jest niekomfortowe. Co jeszcze?
Bo kurwa nie wiedzą.
Też, też, ale coś jeszcze innego.
Nie daje szybkich wyników.
Często to może nie dawać szybkich wyników, ale też nie zawsze. Coś jeszcze innego, mega prostszego nawet.
Bo im się nie chce.
Bo im się kurwa nie chce, słuchajcie. Siąść z kartką i długopisem i sieknąć sobie kilka, kilka pytań do, do samego siebie i napisać odpowiedź na kartce? Nie. Pójść do kogoś na sesję, czy nie wiem, na szkolenie, czy nie wiem, kupić kolejny produkt i tak dalej, słuchać tego, jak ktoś nas ładuje informacjami, jest wygodniej i łatwiej. Tylko często, jeżeli ktoś nie potrafi siąść z kartką i długopisem odpowiedzieć sobie na pytania, to niezależnie od tego, na jakim jesteś szkoleniu, niezależnie od tego, jaki kupisz produkt, niezależnie od tego, na jakiej jesteś sesji, i tak nie wcielasz później w tego w życie. Łapiecie, o co chodzi? Bo jesteśmy zbyt, kurwa, przyzwyczajeni do tego, żeby ciągle się czuć komfortowo i ciągle dostawać kolejną porcję wiedzy. Jak, wiecie, coś w stylu siedem konkretnych metod na to, żeby przepracować odrzucenie do końca życia w trzy minuty. Nawet nie wiecie, kurwa, jak taki tytuł byłby klikalny. My ciągle szukamy takich pieprzonych instrukcji na to i im bardziej, jak im bardziej patrzę świadomie na, na kwestię właśnie tematu pewności siebie, tym jestem bardziej w szoku, że non-stop my popierdalamy na tej powierzchni. All the fucking time.
Zawsze wchodzisz w tą strefę dyskomfortu?
Nie zawsze, żeby było śmie- to jest pewien paradoks. Im częściej wejdziesz w strefę dyskomfortu, tym przestaje być ona taka dyskomfortowa. Bo teraz zobaczcie, dlaczego masz czuć dyskomfort związany z tym, że czujesz smutek? W sensie nie jest to taki smutek, że kogoś straciłeś i tak dalej, ale czujesz smutek na tyle, że chcesz popłakać. Dlaczego mam czuć wtedy dyskomfort? Każdy z was doskonale wie, logicznie doskonale pamiętacie, że jeżeli sobie popłaczesz, to czujesz się w pewien sposób oczyszczony. Zgadza się? Im częściej to zrobisz w różnych środowiskach, tym większy masz komfort. Tylko teraz, żeby nie pójść w ekstremum. To co, mam wszędzie płakać, kurwa?
No wiesz, wystąpienia publiczne, ktoś czuje smutek tutaj, wyjść i się rozpłakać. Nie?
No ale chodzi też o to, że jak bardzo często będziesz wchodził w tą strefę tego dyskomfortu, no to sobie dojebiesz po prostu, energetycznie się złoisz i później będziesz miał taki dół, że
Można. Można, dlatego to trzeba zrobić też odpowiednio. Bo dla każdego z was strefa dyskomfortu, którą ja nazywam, znaczy inaczej, strefa dyskomfortu to strefa dyskomfortu. Dla każdego z was to jest coś innego. Ale jeżeli nauczysz się non-stop poszerzać swój kurwidołek, czyli strefę komfortu, tym uczysz swoją podświadomość jednego z zajebistych, według mnie jest jednego z najlepszych ever nawyków mentalnych, jaki możesz mieć. Jak myślicie jakiego? Poszerzania komfortu, po prostu. Każdą jedną rzecz, jaką robiłeś na początku, nową, w danym środowisku, czułeś się z tym niekomfortowo. Jak seks uprawiałeś za pierwszym razem, też to nie był wcale taki komfort, jak się wydawało, że będzie, nie? Oglądało się pornoli naście lat, później puf, i już, kurwa, ale szybko. Nie? Na filmach tak nie było. Nie? I później też dyskomfort związany z tym, <gasps> co ona o mnie pomyśli, o Boże, da! I tak dalej. Łapiecie, o co chodzi? Później już można było jechać troszeczkę dłużej, dwa razy i puf. Nie? I tak step by step, step by step, step by step. Jak idzie o kontekst w ogóle, inaczej, nie kontekst, tylko generalnie temat pewności siebie, to co ja bym tutaj przede wszystkim chciałem pokazać i z tym wam zostawić, żebyście o tym mieli to w swojej głowie, to jest to, żebyście w życiu nie patrzyli ciągle na powierzchnię tego wszystkiego, co się dzieje, tylko zazwyczaj patrzyli troszeczkę głębiej. Do tego czasami trzeba troszeczkę czasu, trzeba posiedzieć, pomyśleć, ewentualnie pomedytować, w zależności od tego, jak chcesz to nazywać, rozpisać i po prostu ruszyć dupę i działać. Tak się według mnie zdrowo pracuje nad pewnością siebie. Bo większość ludzi nadal uważa, że pewność siebie jest kontekstualna, że jeżeli czujesz się pewnym siebie w danym środowisku, to w innym, w innym to już nie będzie występować. Ja jestem zdania, że jeżeli naprawdę dotrzesz do tego, czym dla ciebie jest ta pewność siebie, jak na tym pracować, to możesz z danego środowiska bez problemu przenosić to dalej. All the time. Dajcie mi, zobaczcie, dajcie mi jakikolwiek kontekst w relacji z kobietami, a ja wam pokażę, że większość tych rzeczy, które mówicie, jest na powierzchni. Kilka prostych przykładów. Nie wiem, e, inaczej, boję się do niej podejść. Inny świetny przykład. Z ankiet to generalnie non-stop wychodziło. Nie wiem, o czym będę z nią rozmawiał. I teraz zobaczcie, nie wiem, o czym będę z nią rozmawiał. To jest bardzo powierzchowne. Jak myślicie, co jest pod spodem tego?
Brak tematu w ogóle do rozmowy.
To jest ciągle powierzchnia.
Jeżeli mam sobie...
poczucie, że jesteś głupi albo mało
Pod spodem jest to, że traktujemy ją
A ter-
coś.
użytkowo.
teraz popatrzcie na to. Jaki to jest nonsens mieć kwestię w stylu, nie wiem, o czym będę z nią rozmawiał. Chcecie mi powiedzieć, że jak idziecie do swoich kumpli, to łapiecie się na tym, że was paraliżuje strach. <gasps> Dawno się z nimi nie widziałem, nie wiem, o czym będę z nimi gadał. Albo w drugą stronę. <gasps> Widziałem się z nimi wczoraj. O kurwa, nie mam nowych tematów.
No ale z kumplem wiem mniej więcej, o czym z nim gadać, tak?
Nawet... Ale teraz zobacz.
Jeżeli wiem, że kurczę, z kumplem gadam o samolotach, tak?
Widzisz.
No to wiem, że ten temat będzie nośny, ale jeżeli widzę nową osobę,
Słyszycie? Słyszycie powierzchowność tego?
A nie możesz porozmawiać o czymś innym, na przykład, nie wiem.
Teraz zobaczcie.
z kumplem mogę.
Zobaczcie. A, te, a, a teraz uważaj.
Z nikim innym nie.
A, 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 a dlaczego uważasz, że z obcą osobą nie możesz?
Ja bym chętnie pogadał.
Czekaj, bo?
Eee, dlatego, że nie będzie to dla niej interesujące.
Skąd wiesz, skoro jej jeszcze nie znasz?
Mogę zacząć, tylko że jeżeli zacznę o czymś nieinteresującym, to ona będzie rozmawiać.
Jeżeli, z... dobra, jeżeli zaczniesz o, czym, o czymś, zobacz, jeżeli zaczniesz o tym, o czym mówisz teraz i będziesz miał taką intencję, że ja chcę zobaczyć, czy to dla tej osoby jest interesujące, czy mówisz to w sposób interesujący, czy raczej troszeczkę kurwa mniej? O masz! Kąsasz bryłę?
Powiedzmy.
Jeżeli zaczynasz z kimś rozmawiać i chcesz zobaczyć, czy to dla niego jest inspirujące, wiesz, fajne, ciekawe, motywujące, inspirujące i tak dalej, to wychodzisz z intencją, ja chcę wybadać grunt. A jak rozmawiasz z twoim kumplem, nie badasz gruntu, tylko napierdalasz tym, czym się jarasz, zgadza się?
I on też
I wtedy
Nie,
pewnie tak.
przypadkiem, i wtedy przypadkiem,
chodziło mi o coś innego. Że ja zacznę napierdalać to, czym się jaram, tak? A druga osoba zacznie w tym momencie ziewać.
no.
No dobra, ale z kumplem też możesz zacząć temat, on mógł powiedzieć,
No inaczej się nie dowiesz.
Poczekaj, poczekaj.
stary, coś nie słyszałem.
Ile razy w życiu miałeś doświadczenie, że przy kobiecie opowiadałeś o czymś, czym się zupełnie jarasz, czym jesteś kurwa dziko zafascynowany i ona była tym znudzona? Ile razy miałeś takie doświadczenie? Realne, fizyczne doświadczenie. Ha. A ile razy miałeś doświadczenie, że jak się wkręciłeś się w rozmowę przy kobiecie o czymś, czym się jarasz, to ona nagle zaczynała się tym troszeczkę bardziej interesować niż przed tą rozmową. Ile miałeś takich doświadczeń?
To były raczej te drugie niż to pierwsze.
Widzisz? Szachmat. Jebudu. Tylko ząg polega na tym, że jeżeli silnie skupiamy się tutaj, to właśnie nie patrzymy na, na to, co jest głębiej. Bo jeżeli podchodzisz do jakiegokolwiek tematu, to jest dla każdego z was, jeżeli podchodzisz do jakiegoś tematu i chcesz wybadać, czy to jest ciekawe dla kogoś, ta druga strona będzie czuć, że ty w tym momencie badasz, a nie rozmawiasz z nią w stu procentach. A nikt z nas nie chce rozmawiać, wiesz, z kimś, kto sprawdza, jaki ty tam jesteś. A kobiety razy sto. One non-stop czują naszą intencję. Kobieta, kiedy, nie wiem, popatrzy ci w oczy, ona wie, co, co ty od niej chcesz. Czy ty chcesz do niej podejść, zagadać, czy ty w ogóle to zrobisz, czy się przestraszysz. One wiedzą to na poziomie zupełnie świadomym. Łapiesz, o co chodzi? I tak samo to, co było już też powiedziane. Jeżeli mamy na przykład strach przed tym, że nie wiem, o czym będę z nią rozmawiał, to jest powierzchowność. Pod spodem jest bardziej to, że jestem nudny. Uważam siebie za nudną osobę. Albo nie akceptuję tego, jakim jestem. Albo mam zbyt nudne życie, żeby zastanawiać się, jak ktoś to odbierze. To są dopiero ząki, nad którymi fajnie współpracować. Nie to, co jest na powierzchni. Jeszcze jakiś inny ciekawy przykład powierzchowności?
Może strach przed uznaniem cię za zboczeńca jakiegoś w stylu.
Może być coś jeszcze innego? Ja wam powiem z mojego doświadczenia, co to zazwyczaj jest. Wiecie, że to mają tylko ludzie, ci, którzy się zaczynają zajmować tematem relacji damsko-męskich, czy tej uwodzenia?
Miałem poczucie, że trzeba dotykać.
Tak. Tam jest często, nie wiem, jak, nie, nie wiem, jakie książki czytaliście, często to jest takie poczucie, że w tej fazie to już trzeba dotyk, eskalacja dotyku musi być, a w tej nie. Jest takie mocne ciśnienie. Jeżeli w ogóle nie macie takiego konceptu, że dotyk musi występować i tak dalej, to zobaczycie, że dotyk jest naturalną formą ekspresji. Jest nic innego, jak po prostu jest. Ty powiedziałeś tutaj jedno zdanie, które mi pokazało powierzchowność. Czuję barierę. Czuję, że muszę się przełamywać.
Łapiesz? To jeżeli czujesz, że musisz się przełamywać, to albo masz pod spodem jakieś ciekawe przekonania odnośnie tego, kiedy ma wystąpić ten dotyk, ewentualnie jaki ma być, oraz też, co musi się wydarzyć, w sensie, jeżeli, co, co się wydarzy, jeżeli dotknę. Czyli już są jakieś wymagania a propos przyszłości, że jak dotknę, to jest zajebiście to, a jak dotknę tak, to jest fatalnie. Łapiesz, o co chodzi? Pytanie, co jest bardziej u ciebie, bo zajmowanie się samą barierą gdzieś na górze, która jest często nieokreślona, nie daje nam za dużo rezultatów. Owszem, można to robić, że nazwijmy to na betona i się nauczyć różnego rodzaju dotyków, nauczyć się różnych rzeczy. I czasami jestem zdania, że fajnie jest pracować zarówno na powierzchni i na tym, co pod spodem. Nad tym i nad tym. Często, słuchajcie, często jak idzie o dotyk, to jest dlatego, że my naprawdę mamy parcie, to musi wystąpić kurwa teraz. Albo tam dotyk to jest jedno, albo seks. Wyobraź sobie sytuację, że lądujesz w domu z laską, która jest zajebista, po prostu mega cię podnieca, mega cię kręci, jest fajna, fajna relacja i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Lądujecie razem w łóżku, jest całkiem spoko, jest bardzo fajnie, ale ona w pewnym momencie mówi, że jest tak padnięta, miała taką noc, że po prostu idzie spać, bo kurwa fizycznie nie daje rady. Co w tym momencie się pokazuje w waszej głowie?
Że to test.
Na przykład, że test, no, że test i tak dalej. Co jeszcze innego?
Odrzucenia.
U niektórych może być odrzucenie, wiecie, zajebista dupa. A wy jesteście na maksa napaleni jeszcze, nie? A tak na maksa. Nie? Co jeszcze się pojawia?
Nie kręcę ją.
Je, ja jej nie kręcę, więc jestem może gorszy i tak dalej. Jak to przy mnie ona chce iść spać? Co jeszcze innego?
Że coś spierdoliłem.
Coś spierdoliłem? Co jeszcze innego? I zobaczcie, jakie my czasami mamy myślenie od razu. I naprawdę nawet, dlaczego nikt z was tak kurwa nie powiedział? Faktycznie, może laska po prostu kurwa była dwadzieścia cztery godziny na nogach i po prostu jest zmęczona. I że wszystko z tobą jest okej. Ona po prostu może być fizycznie zmęczona. Możesz przecież pójść spać razem z nią i uprawiać seks rano, kiedy jedno i drugie się wyśpi. Ale zazwyczaj takie myślenie by nam nie występowało, nie? Dlaczego? Bo jesteśmy dla siebie zajebiście dużym katem. Bo gdzieś kiedyś słyszeliśmy, że jak jest laska u ciebie w łóżku, to już ją trzeba zaliczyć, bo wtedy jestem bardziej męski, ble, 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 wpisujcie tutaj co chcecie. Łapiecie, o co biega? A nie popatrzymy na to pod powierzchnię i nagle nie skumamy, kurwa mać, to jest druga istota, która być może ma teraz zupełnie inne potrzeby niż seks, bo na przykład naprawdę kurwa mać nie spała. Swoją drogą to są historie z życia wzięte. Żałuję wtedy, że nie wziąłem, żałuję, że nie ma takiego sprzętu. Swoją drogą, jak ktoś mógłby to kiedyś wynaleźć, to by było zajebiste. Że przykładasz sobie na przykład tutaj taki dyktafon i ci napierdala dialogi wewnętrzne i to nagrywa. Ale to by było genialne, nie? I w takiej sytuacji sobie to przyłożyć i puścić na przykład. Ale puścić wtedy, już jak, jak się z nią prześpisz. I puścić sobie na głos, ale przy niej.
A co do tej poprzedniej sprawy, to, to można też odwrócić.
Jeszcze raz?
Jak powiemy sobie, że na przykład ta dziewczyna idzie sobie tam spać, ponieważ jest zmęczona, nie? I spoko mówimy, że jest zmęczona, przecież człowiekiem. Ale tak naprawdę ona na przykład nie była zmęczona, tylko nas... Tylko no wtedy akurat po prostu nie kręciło się. Ona cię nie kręciła. Znaczy ty jej nie kręciłeś, tak?
No.
To też jeżeli będziemy mówić tak, Mm, właśnie patrzę na tą powierzchnię, tak? Znaczy patrzę na tą głębię teraz. Tak to odwrócimy, to też głębia może stać się powierzchnią, a powierzchnia głębią.
Mhm. Tak, bo powierzchnia jest głębią, a głębia jest powierzchnią.
Wow.
Filozofia Rawskiego.
Zapisuję.
Ale tak, żeby było śmieszniej, żeby było śmieszniej, tak po części jest, bo to ostatnio na ten temat rozmawiałem z jednym swoim znajomym, a tu macie jeszcze taki fajny znaczek. Tak jest, tylko jakbyśmy patrzyli na to przez pewien fajny pryzmat, to, że ktoś idzie spać, znaczy, że ktoś idzie spać. Done. To jest bardzo...
A ktoś idzie spać, bo nie, po prostu nie chce rozmawiać, albo udaje, że idzie spać.
Kto, że ktoś, patrz, kto, że ktoś idzie spać, znaczy, że idzie spać.
To jest informacja.
Zoba- ale zobaczcie ten tok myślenia, jak kurwa on jest dla nas trudny. Łapiecie, o co chodzi? Ja pamiętam, jak mnie ten, jak mnie jeden demotywator, tak, bo od razu my jesteśmy na siebie katem, co ja źle zrobiłem i tak dalej, nie?
Tak, od razu zakładamy, że to przez nas.
Jak zobaczymy jeden demotywator, to mnie kiedyś zajebiście rozwaliło, nie wiem, czy go może widzieliście, idzie sobie właściciel z psem na spacer i myśli człowieka są pokazane. Pierdoli różnych rzeczy, tam z przodu jest las. Pierdoli różnych rzeczy. Idzie pies i chmurka psa, las.
To samo zdjęcie było.
Ja mówię, kurwa mać, ja zazdroszczę temu psu. I teraz zobaczcie z jednej strony, jak często tak jest. Laska przy tobie idzie spać. To znaczy i twój umysł tutaj napierdala różne rzeczy. A być może to, że idzie spać, to znaczy, że idzie spać. Done. Łapiecie, o co chodzi? Tak samo to, że nie wiem, z kimś masz fajną rozmowę i tak dalej, to znaczy, że masz fajną rozmowę, a nie, że nagle dzisiaj mam więcej energii, albo dzisiaj mam mniej energii. Łapiecie, o co chodzi? Tylko my non-stop pod te rzeczy, które są na powierzchni, podpinamy całą masę pierdyliardy różnych rzeczy. Ktoś może na przykład uważać, jak założę garnitur, to jestem bardziej pewny siebie. Hmm, super. Albo jak mam taki i taki samochód, to wtedy jestem bardziej pewny siebie. Też super. Nie ma nic złego w tym, żeby mieć zajebisty garnitur i zajebisty samochód. Problem jest wtedy, jeżeli pod niego podpinamy takie, takie wartości na przykład, jak pewność siebie. Zgadza się? Słuchajcie, nawet kiedyś może coś takiego zacznę robić, że tak w ciągu powiedzmy jednego roku albo nawet dwóch, jak z kimś pracuję indywidualnie albo na szkoleniach, gdzie gdzieś jest bardziej jakaś praca indywidualna, to będę sobie rozpisywał, co było na powierzchni, a co tak naprawdę było pod spodem. To jest tona doświadczeń, tona doświadczeń, które można bardzo szybko przekazać. Ja dlatego czasami już w tym momencie mogę, mogę często tak zrobić w temacie relacji damsko-męskich, kiedy słyszę często jedno zdanie, zakładam, co może być pod powierzchnią. Nie dlatego, że mam jakieś super magiczne moce, tylko dlatego, że nad tymi rzeczami ja swój łeb ogarniałem i ogarniam przez ładnych parę lat i ogarniam to już dosłownie z setkami mężczyzn w pracy często jeden na jeden. I to jest niesamowite, bo jak się nauczysz takiego toku myślenia, to będzie ci wręcz dziwnie patrzeć bardzo powierzchownie ciągle. Będzie ci wręcz dziwnie. To jest tak samo jak, nie wiem, kto z was bierze tabletki na ból głowy? Jedna osoba z sali tylko? Dwie? Serio?
Ale nie, generalnie, jak boli was głowa, co najpierw robicie? W Polsce socjalnie, zobaczcie, wy zostaliśmy tak wychowywani, że jak coś cię boli, bierzesz tabletkę. I nawet ten tok myślenia to jest również patrzenie na powierzchnię, bo mało, zobaczcie, raczej mało kto ci za mało lata od razu rozmawia z tobą, dlaczego być może boli cię głowa, jakie miałeś stresy, czy wypiłeś dzisiaj wystarczająco dużo wody chociażby i tak dalej, i tak dalej.
Nie, lekarze leczą objawy, a nie.
Czy spałeś odpowiednio? Właśnie. Zajmujemy się zazwyczaj w naszym kraju, znaczy nie tylko w naszym kraju generalnie, zazwyczaj się zajmujemy symptomami zamiast przyczyną. To samo jest w relacjach, słuchajcie. Zauważyliście, jak mieliście jakąkolwiek spinę z kobietą, czym się dokładnie wtedy zajmowaliście? Czy patrzyliście pod powierzchnię i patrzyliście na to być może cholera, ja pierdolę, jaka jej potrzeba nie została tutaj zaspokojona, dlatego czuję się tak chujowo? Czy bardziej patrzyłeś na to, czemu ona kurwa znowu drze ryja?